Chodźcie do tatusia, suki. Dave, no dalej. Niko, co ty robisz? Dave nie wychodzi. Odpuść sobie. Chodź, musimy uwinąć się z naszymi rzeczami, zanim dopłyniemy. Podaj mi to. O tak, oto nasza piękność. Liberty City. Ta, byłeś tu kiedyś? Nie, niesamowite miejsce, Niko. Co zamierzasz teraz robić? Może wrócę na pokład. Albo znajdę coś na lądzie. Jak mawiają, to kraj dający wiele możliwości. Zawsze chciałem się ustatkować, zamieszkać w ładnym miejscu, mieć psa, kupić dom, żyć snem. Zupełnie jak mój kuzyn. Tak, sporo się dorobił. Ma dom, kobiety, samochody, imprezy. Pisał mi o tym w swoich dzikich mailach, a potem, kiedy wpakowałem się w kłopoty, pomyślałem, że może... Później dorwałem tą robotę na statku. Spędziłem z wami siedem miesięcy. Mam nadzieję, że to nowy początek. Kiedy skończyła się wojna, nie mogłem znaleźć pracy. Więc robiłem różne głupie rzeczy i zadawałem się z różnymi kretynami. Wszyscy robimy głupie rzeczy. Właśnie to czyni nas ludźmi. Możliwe. Grand Theft Auto cztery.
Здесь, дорогая, здесь!
Эй, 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 вот я, вот я, ну могу, ну наконец-то, я так соскучилась!
Я наконец-то вернулся!
Ну скорее, скорее, давай, я тебе покажу.
Ej, Entschuldigung. Der amerikanische Traum.
Niko, kuzynie! Nie mogę w to uwierzyć, przyjechałeś. Witamy w Ameryce. Dobrze cię widzieć, kuzynie. Dobrze cię widzieć, chłopie. Co, zapomniałeś już języka?
Czy kapuję? Może troszeczkę. Siedzę tu już dziesięć lat. Ty za to mówisz po angielsku. Pamiętasz? Uczyliśmy się angielskiego od dziewczyn z wielkimi. Tylko troszeczkę. A poradzi sobie. Na pewno lepiej niż ja z serbskim. Naprawdę, dobrze móc cię zobaczyć, kuzynie. Nie mogę uwierzyć. Ty żyjesz. Cholera. Co się wczoraj działo w nocy? Dwie kobiety. Kraj życiowych możliwości. Udało się.
Oh!
Nadal mnie trochę rzuca na boki. Trochę? Mój kuzyn tu jest. Razem opanujemy cały świat. Ta, jasne, koleś, ale może przejmujcie go sobie w innym miejscu, dobra? Stoicie na cholernej drodze. Wal się. Walcie się wszyscy. To jest właśnie zajebisty gość. Dziwki?
Roman, come on, let's go.
Roman, idziemy.
Uh, to the mansion, huh?
Do rezydencji, prawda? Tak, rezydencja. Może ty powinieneś prowadzić.
Maybe I should.
Może właśnie powinienem.
Okay.
A to jest taksówka?
Hey, is this a cab? Where's the sports car?
A gdzie sportowy samochód? Jest gdzieś w sklepie. Nieważne, jedziemy. Dlaczego nie pokażesz mi całego miasta?
Why don't you show me round the city?
Pieprzeni terroryści.
What?
Było wielkie zamieszanie i teraz nie można dostać się na drugą stronę mostu. A to moja zajezdnia taksówek. Tutaj zarabiam swoje wszystkie pieniądze. Ty jesteś bez wizy, ja bym został w Broker. Pieprzyć to. Zostań w Hove Beach. Każdy z nas tak robi. Zabawiaje się może z dwiema kobietami naraz? Cztery wielkie cycki do zabawy? Człowieku, myślałem wtedy, że umarłem i trafiłem do nieba.
Ne mogu da kažem da imam.
Nie, nie miałem jeszcze takiej okazji. Kuzynie, ile to już czasu minęło? Trzeba było przyjechać wcześniej. Pomyśl o wszystkich dziewczynach, które przegapiłeś.
My country has women too.
W moim kraju też są kobiety. Tak, ale tylko lokalne. Tutaj mamy białe, czarne, Portorykanki i Azjatki. Są nawet Europejki na wakacjach. Mamy również przestraszone Kanadyjki i kury domowe z Ameryki. Do wyboru, do koloru. To jest jak wielki sklep z lodami. trzydzieści sześć smaków cycuszków. Hove Beach to idealne miasto dla ludzi z Europy.
Kako šarmantno. Immigrants here do not make it very far from the boats they come in on.
Imigranci nie odchodzą daleko, skąd przypłynęli.
This is the mansion?
To ma być rezydencja? To tylko tymczasowe miejsce. Rezydencja będzie z czasem. No dawaj.
Zapraszam. No dawaj. Czuj się jak u siebie w domu. Co moje, to i twoje. Pieprzony mały gnojek. Gdyby dokładał się do czynszu, nie miałbym nic przeciwko. Co za gówno.
Ah, cousin.
Jak dobrze cię widzieć, kuzynie. Cholera, i tak miałem w planach je zmienić.
So. So. So, you full of crap or what?
No więc co, popierdoliło cię czy jak?
What? Uh, where's luxury condo?
Gdzie jest luksusowy apartament?
Where's sports car?
Sportowy wóz.
Where's Barbara with big titties and Stephanie who sucks like a vacuum?
Gdzie jest Barbara z wielkimi cycami Stefani, która się jak odkurzacz? O czym ty mówisz?
In your letters to my mother, in your letters to me, all I hear about is Mister Big, Mister Roman, living the American dream.
Mówię o listach do mojej mamy. O listach do mnie. Pisałeś w nich o wielkim majątku, że spełnił się twój amerykański sen.
Sports cars, condos, women, money, the beach, opportunity.
Sportowe wozy, własne mieszkanie, kobiety, pieniądze, plaża. Możliwości.
I come here, and the only thing big about your life is the cockroaches.
Tymczasem przyjeżdżam tutaj i jedyne co wielkie w twoim życiu to te karaluchy. Masz rację. Mam największe karaluchy i największy syf w okolicy. Pieprz się, idioto.
Screw you, you idiot.
No dobra, może jestem idiotą, ale potrafię ściemniać jak nikt inny.
Okay, I'm an idiot, but I must admit, I have the best line in bullshit you ever heard.
Yeah, this I know, asshole.
Teraz już wiem, dupku.
But here.
Wszystko, co mi potrzebne, to jeden człowiek, który sobie poradzi.
One good guy, I could do well. Not take over the world, but
Nie taki, który podbije świat, ale da sobie radę.
now maybe I have this.
Zostałeś mi tylko ty.
But what about you?
Powiedz mi, co z tobą.
What about you, cousin?
Co z tobą, kuzynie?
What?
Co?
What about...
Jak co ze mną?
Uh, why you leave home after all this time?
Dlaczego dopiero teraz wyjechałeś? Najpierw słyszę, że zadaję się z niewłaściwymi ludźmi.
First I hear you uh, run with the wrong kind. Then I hear you join the <laughs> merchant navy.
Później, że wstąpiłeś do marynarki handlowej.
Now you're here. Never tell me anything.
Nic mi nie mówisz.
No.
Nie.
What do you mean, no?
Co masz na myśli nie?
No, I never tell you anything.
Nie, po prostu nigdy nic ci nie mówię.
Another time.
Kiedy indziej.
Ooh, mystery man.
Tajemniczy człowiek, egzotyczny przybysz zza oceanu.
Strange and exotic sailor.
Co się stało?
What happened? Did your captain make you pregnant?
Schylałeś się po mydło na pokładzie? Odpieprz się!
Screw you! No, no, it's nothing like that.
Nie, nic takiego.
The ships were fine.
Statek był w porządku.
It was before that.
Jeszcze wcześniej.
Two things.
Dwie rzeczy.
You remember, during the war, we did some bad things.
Pamiętasz? W czasie wojny robiliśmy złe rzeczy.
And bad things happened to us.
I złe rzeczy przytrafiały się nam.
War is where the young and stupid are tricked by the old and bitter into killing each other.
Wojna to czas, kiedy młodzi i głupi są wrabiani przez staruchów w zabijanie się nawzajem.
I was very young and very angry.
Byłem wtedy bardzo młody i bardzo gniewny.
Maybe that is no excuse.
Być może mnie to nie usprawiedliwia.
Roman? Roman! Are you sleeping, you fat fuck?
Roman, czy ty zasnąłeś? Pieprzony grubasie, ludzie, litości.
Come on!
Cholera, muszę odwieźć taksówkę, pracujemy na zmiany.
O Jezu, smakuje jak krowie łajno.
Niko,
Muszę już lecieć. Spotkajmy się w moim biurze. Wychodzisz, skręcasz w lewo, potem znów w lewo przy barze, potem zejdź na dół do Iroquois. Wtedy cały czas z górki i jesteśmy zaraz na lewo.
Cisco Street. It's really flash.
Na pewno dasz radę. Mamy tam sporo cycuszków na banerach. Daj mi przytulasa. Dobrze, że się w końcu zjawiłeś. Chyba mam coś dla ciebie. O cholera.
Damn, damn.
Tak, Wład? Przepraszam, wybacz. W porządku. Zostawisz mojego ptaszka w spokoju?
Okay, but yes.
Tak, tak, jasne.